Stanowisku Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy wspólnie na spotkanie, które zapowiada się interesująco.
Number two, Branislav Ibrahimovic.
To spotkanie zapowiada się ciekawie.
Terry.
Dwie równe drużyny, bez faworyta.
Cole. Number twelve, Jean-Olivier. Number eight, Frank Lampard. Number ten, Number nine, Fernando Torres.
Rozpoczynamy, mam nadzieję, ciekawe spotkanie. Mata. Podał ją. Fernand, uderzenie w stronę bramki. I mamy gola, proszę Państwa. Przyznają Państwo, chytrze uderzył to po ziemi, no i bramkarz nie miał żadnych szans.
Idealnie uderzył prosto w dolny róg bramki. Znakomita technika.
Pierwszy gol w trzeciej minucie. Witsel. Ładna wymiana. Dobre dośrodkowanie, ale dobra interwencja obrońców. Przejęli piłkę. Witsel.
Fernando Torres. Po przejęciu jest szansa na szybki atak. No i kontra zastopowana. Tracą piłkę. Już blisko pola karnego. Dobrze dograł. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Skutecznie dograł do kolegi. Torres nie dał szans obrońcy. Hazard. Dobre rozegranie. Lampard. Ashley Cole. Podanie. Piłka w pole karne. Oddał strzał głową. Jest gol! Mamy powtórkę. Wyskok, uderzenie, gol i nikt nie zdoła go powstrzymać.
Świetny po prostu w powietrzu. Daje sobie radę z wszystkimi. Widać, jak perfekcyjnie opanował grę głową.
Cardozo. Witsel. Cardozo. Bardzo dobre podanie. Cardozo. A teraz Cahill. Cardozo. Mata. Ashley Cole. Nie dał się zaskoczyć, dobrze wybił obrońca tę piłkę. Ryzykownie, ale udanie. Dobrze podał. A teraz Lampard. Spójrzmy, Lampard znów przy piłce. Udało się, czy będzie gol? No i ucieczka została zastopowana. O, ładnie to zrobił. Witsel.
Przekazał piłkę partnerowi. Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Zupełnie niegroźny był ten strzał.
Lampard. Cahill. Obi Mikel. A teraz Lampard. Sędzia kończy pierwszą połowę dwa do zera. W tej walce o prestiż, o dominację na razie minimalna przewaga jednego z odwiecznych rywali.
Tak, ale z drugiej strony jestem przekonany, że po przerwie zobaczymy innych rywali. Będą chcieli im skoczyć do gardła.
Witsel. Ależ niesamowity atak obrońcy. Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz. Witsel. Ładne podanie. Dobre podanie. Pomyślał, pomyślał, ale wykonał. Przeciwnik przejął piłkę. Trener dokonał zmiany, liczy, że nowy zawodnik rozrusza grę kolegów. No, nie mają innego wyjścia, przegrywają w drugiej połowie. Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja? No, to jest chyba zaskoczenie dla wszystkich. Mimo wysokiego prowadzenia, kolejny napastnik na boisku.
Trener pamięta widocznie, że najlepszą obroną jest atak i chce to wykorzystać.
Nie wyszło mu to prostopadłe zagranie. Piłka u rywala. Przejęte podanie Lamparda. Ładne podanie. No, nie mogą się przebić. Terry. Ryzykowna, ale udana interwencja. Ładnie przejęli teraz piłkarze Chelsea. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Stracili, ale odzyskali piłkę. Obi Mikel. Lampard. Brawo, dobry przechwyt Chelsea. Podał do partnera. Za szybko stracili. Hazard. No, udało się przejąć. Celnie, dobrze. No nie, jest tak daleka, nie można zagrozić. Mogą sobie pozwolić na taką grę, bo i tak prowadzą.
I za chwilę zmiana w jednej i w drugiej drużynie. Sędzia uznał, że piłka została zagrana ręką i przerwał grę. Aj, teraz strata! No i możemy teraz zobaczyć, który z zespołów dłużej utrzymywał się przy piłce. A teraz przy piłce Pablo Cesar Aimar. Jest wybornym technikiem, swoimi podaniami potrafi wypracować znakomite sytuacje strzeleckie. Dobry przechwyt w okolicy pola karnego. Iwanowicz. Malouda. Iwanowicz. Świetne podanie. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Malouda. Oddał piłkę. Malouda. Czy to wykorzysta? No strzela! Obronił, nie złapał, piłka w grze. Ważne, że nie jest osamotniony. Rzeczywiście dobre podanie. Szansa! Ale świetnie teraz zablokował. I teraz Chelsea dośrodkowywać będzie z rzutu rożnego. Do końca drugiej połowy niewiele, drużyna prowadzi. No i słuszna decyzja trenera, wprowadza nowego, wypoczętego gracza. Prawdziwa przyjemność oglądać, jak każde podanie znajduje adresata. Nie piszą dzisiaj na post restaunt.
Masz rację, być może zresztą tam był strajk listonoszy w ich dzielnicy.
No, uderzenie z bardzo daleka, to nie mogło się udać. Bramkarz zagrzewa zespół do walki.
Najwyższy czas, bo przecież przegrywają.
To spotkanie kończy się wynikiem dwa do zera.